Dzień dobry, to jest program osiemnasta trzy w Radiu Super F M i na wszczecinie kropka p l. Konkretnie jesteśmy na dziewięćdziesiąt siedem i pięć F M oraz na kanałach facebookowych w Szczecinie kropka p l i Super F M. A dziś moim gościem jest Tomasz Panek, rysownik i grafik. Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Autor książek rysunkowych Mało szczegółowy przewodnik po Szczecinie i Szczecin leży nad morzem.
Zgadza się.
Specjalność memy, komiks, ale też grafika postapokaliptyczna. Można tak powiedzieć?
W zasadzie wszystko, bo jeszcze wszystko to, co związane ze sztukami wizualnymi, nie, nie animacjami, bo jeszcze popełniłem komiks.
Mhm. E, właśnie, jeśli chodzi o te rysunki i memy, to jest chyba coś takiego, co daje ci dużą popularność, co jest udostępniane, co zbiera zasięgi, bo wiadomo, teraz też social media tutaj e, dużą rolę odgrywają w promocji twórczości.
Mhm.
E, Jak to jest? Bo, że tak powiem, wszystko, co związane ze sztukami wizualnymi jest twoją domeną, ale ta właśnie domena komiksowa, memowa daje ci tę większą popularność?
W zasadzie, znaczy ja nie patrzę na to przez pryzmat popularności. Smutna, smutna, prozaiczna prawda jest taka, że memy i satyra to jest forma, która zajmuje mało czasu. To znaczy od momentu wymyślenia do momentu narysowania to jest bardzo krótki czas. Tam się pomysł liczy, nie rysunek, niekoniecznie sztuka. A jak chcę nam namalować dużą formę komiksową, tudzież obraz, no to na to potrzeba dużo więcej czasu, przez co dużo rzadziej publikuję, przez co też nie zawsze mam czas, żeby to robić. Także to jest taka forma pośrednia pomiędzy chęcią tworzenia, a czasem, jaki mam.
Mhm. Ja przypomnę jeszcze naszym widzom i słuchaczom, że na Facebooku Super F M i w Szczecinie kropka p l mogą zadawać pytania Tomkowi. Myślę, że wielu z was widziało już jego rysunki w sieci, a może i nie tylko, nie tylko w sieci. Zatem można zadawać pytania. Nasz fanpage jest tutaj na, na fanpage'u w Szczecinie kropka p l i Super F M możecie zadawać te pytania pod naszą transmisją. Jesteśmy na żywo. W jakim obecnie jesteś momencie kariery? Bo tak jak wspomniałem, jesteś autorem książek rysunkowych, miałeś też swoje wystawy w Szczecinie, w Policach, także w innych miejscach, także w Gryficach, z tego co wiem.
Mhm. Jasne.
Twoje rysunki też są dość popularne. W jakim teraz jesteś momencie?
O, wciąż aspiruję. To znaczy, to jest tak, że to już jest dużo bardziej poważna domena, niżeli była jeszcze kilka lat temu. Znaczy już patrzę na to przez pryzmat zajęcia tego, co ja bym chciał robić przez resztę życia. Aczkolwiek to jeszcze nie jest aż tak, może nie zepsute i komercyjne, że, że, że robię to w jednym, w jednym celu. To jest tak, że ja mam dużą chęć tworzenia. To znaczy, nie wiem, czy nazwałbym to talentem, czy ambicjami. To jest coś, co, czego nie kontroluję. Znaczy, ja bardzo lubię tworzyć. Czy to jest malarstwo, czy to jest komiks, czy to jest ilustracja, czy to jest właśnie satyra. To jest mniej ważne. To jest mniej ważne, po prostu mam poczucie, po, potrzebę tworzenia, potrzebę wyrażania się w formie, w takiej formie akurat, bo to mi wychodzi. Może, może jakbym spróbował czegoś innego, może też bym zrobił coś innego. Ale myślę, że to jest wciąż aspirujące. To znaczy ja docelowo chciałbym e, Być wielkim artystą, siedzieć na Bahamach, albo jakbym sobie, jak sobie wymarzę to w Nowym Jorku, jakbym sobie wymarzę to w Londynie i popełniać raz na jakiś czas właśnie albo obraz malarski, albo satyrę i nie musieć nic innego.
Mhm.
To jest, powiedzmy, cel, do którego dążę, jeszcze trochę do tego celu brakuje.
Jeszcze parę lat albo, <laughs> albo dwa lata i, i będzie.
Jasne.
Czyli krótko mówiąc, będziesz takim y, u steru, że tak powiem, jak ten żeglarz na okładce Szczecin leży nad morzem. Tutaj, prawda, książka rysunkowa z, z twoimi rysunkami i z twoim pomysłem.
Mhm.
Opowiedz coś więcej o tym, o co tutaj chodzi. Proszę bardzo, Maszt Maciejewicza.
Znaczy o książce czy o konkretnym obrazku?
Nie, nie, chodzi mi w ogóle o koncepcję tej książki Szczecin leży nad morzem.
Książce. Mhm.
To nie jest twoja pierwsza książka rysunkowa, z tego co wiem.
Zgadza się.
Eee, opowiedz trochę więcej o tym, jak do tego doszło.
Szczecin leży nad morzem, to punktem wyjścia było, było, była, jest jakże kontrowersyjna teza w to, że Szczecin leży nad morzem. Ja nie jestem Szczecinianinem z urodzenia, ja pochodzę z Gryfic. Jak ja tu przyjechałem, spotkałem się z tezą, że, że Szczecin leży nad morzem i ona wzbudza straszne emocje i niekoniecznie pozytywne emocje. I ja tego nie rozumiem za bardzo, wciąż nie rozumiem, ale bardzo mi się podobało, że jak gdzieś w towarzystwie rodowitych Szczecinian, Szczecinianinów, Szczecinianinek, albo jak gdzieś w moich social mediach właśnie umieściłem frazę, że Szczecin leży nad morzem, to wielkie emocje to wzbudzało. No i postanowiłem wbić e, przysłowiowy kij w mrowisko i popełnić książkę i znaleźć dowody na to, że Szczecin rzeczywiście leży nad morzem. I te dowody są autentyczne, to znaczy to, to, to są faktyczne rzeczy, to nie jest, to nie jest wymyślone, to nie jest tak, że, że tego nie ma. To, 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 to ma swoje odbicie w dokumentach, to ma swoje odbicie w geografii, to ma swoje odbicie w legendach miejskich.
Mhm. Jak się udało wydać tę książkę? Wydawnictwo Granda, szczecińskie wydawnictwo.
E, tak, to książkę wydaliśmy za pomocą naszej, zebraliśmy fundusze, znaczy od początku. Najpierw wpadł pomysł, później pomyślimy, jak to wydać. Na kanwie poprzedniej książki Mało Szczegółowego Przewodnika po Szczecinie okazało się, że bardzo fajną formą wydawnictwa jest crowdfunding, to znaczy taka forma przedsprzedaży, która umożliwia nam stworzenie, zrobienie szumu marketingowego tuż przed, już przed pojawieniem się książki. I wpadł pomysł, żeby zrobić tą książkę również, to znaczy zachęcić ludzi do tego, żeby wsparli projekt. Jednocześnie za wsparcie były odpowiednie, odpowiednie przewidziane nagrody, tudzież książka, to właśnie taka forma przedsprzedaży. I jednocześnie nakręcić zainteresowanie tą książką. I to, to bardzo fajnie zadziałało, to znaczy bardzo duża grupa fanów mało szczegółowego przewodnika po Szczecinie odezwała się. Ponadto znaleźliśmy również sponsorów tutaj szczecińskie lokalne firmy, które też zainteresowały się udziałem w przedsięwzięciu i również jesteśmy im bardzo wdzięczni.
Każdy chciał wesprzeć tę ideę, że Szczecin leży nad morzem.
No, zdecydowanie.
<laughs> I ciebie oczywiście jako autora.
Zdziwiłbym się, gdyby nie chcieli. Może tak.
<laughs> Jakie anegdoty tutaj znajdziemy? Bo domyślam się, że nie do końca serio to wszystko jest. No też tak <laughs> nie, nie da się ukryć, że rzeczywiście ten mit w Polsce pokutuje, że jesteśmy nad morzem. Znaczy, bo prawnie też jest tak, że jesteśmy przy wodach morskich, ale no umówmy się, Jest, krótko mówiąc, beka w Szczecinie z tego, że ktoś spoza Szczecina nie wie, że jednak do plaży trzeba dojechać te sto kilometrów.
Mhm. No, prawda, przecież jest plaża na Wyspie Grodzkiej.
<laughs> Nie no, oczywiście, tak.
No, no i...
<laughs> No i w Dąbiu, prawda?
I w Dąbiu, i na Głębokim.
Nie, ale do takiej typowej, więc...
Tak, no generalnie jeżeli y, ktoś przyjedzie do Szczecina i w poszukiwaniu morza i dowie się wcześniej o tej książce, to jest mój sukces. Ja to traktuję jako osobisty sukces, że kogoś oszukałem i przyjechał do Szczecina nad morze. To jest to. Jest to. Co do dowodów. Dowodów jest około trzydziestu w książce. No i to są dowody, bo, to znaczy z, z różnych, z różnych, z różnych klim, z różnych tematów. Znaczy to sam są dowody prawne, to znaczy na przykład stoi w, nasz, w naszym prawodawstwie stoi, że Szczecin to jest jeden z najistotniejszych portów morskich dla Polski. No to, to, to skoro stoi prawnie, to jak można z tym polemizować, prawda?
<laughs> Racja, racja.
Geograficznie wody morskie w Szczecinie również się znajdują. No to kolejny argument, z którym nie można polemizować. Poza tym są takie oczywiście, książka jest oczywiście w schemacie pół serio, pół żartem, pół serio. Moim ulubionym dowodem jest na to, że przez jakiś czas Czesi mieli dostęp do morza właśnie poprzez Szczecin. No i to, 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 to jest... Ten jeden fakt, on pokazuje, jaka to jest książka.
<laughs> Tak, skoro Czechy mają dostęp do morza, to rzeczywiście robi się e, śmiesznie. Od czego w ogóle zaczęła się twoja kariera jako rysownika? Bo w którymś momencie pewnie zacząłeś, wypłynąłeś na szersze wody, pozostając już w tym klimacie morskim.
Mhm. A to już tak y, bardzo mi-, mitycznie od, od, od maleńkości.
Wypływania na wody.
Ja zawsze byłem fanem y, Angory i tych y, rysunków na, na, na samym, na samym końcu czasopisma. I kiedyś, y, chyba jeszcze w okresie licealnym, napisałem do Angory, że słuchajcie, ja rysuję. Oczywiście to, to jeszcze była porażka, to, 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 to moje, moje tworzenie i koncepcyjnie, i, i artystycznie, ale słuchajcie, tworzę, może byście byli zainteresowani, żeby nie opublikować, bo tutaj jestem wielkim fanem. Dostałem maila zwrotnego, oczywiście nie, ale bardzo miły sposób napisany, jest, nie pamiętam nazwiska pani, która mi odpisała, jestem, bardzo miło zostałem potraktowany, pomimo odmowy, ale to mi tak przystawiło taki, taki przełącznik w głowie, że kurczę, no jak oni, jak nie, jak nie drzwiami, to oknem wejdę. I zacząłem tworzyć sobie właśnie do, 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 na, na, w social mediach. Później, jak już w Szczecinie byłem, to jeszcze był taki etap tworzenia, że też jeszcze w sumie ani u mnie nie było ani widu, ani słychu, ja bardziej tworzyłem też dla siebie i dla znajomych. Odezwałem się do szczecińskich lokalnych czasopism. Też bez efektu. Tutaj było gorzej, bo część mi nawet nie odpisała. No to, to trudno. I stwierdziłem wtedy, postanowiłem, że no to zrobię to sam. No i to jest, jest to, co my mamy teraz, to jest efekt takiego, powiedzmy, że ambicjonalnego podejścia do tematu. No i z dumą mogę stwierdzić, że dzisiaj mam prawdopodobnie dużo większe zasięgi, niżeli pewne czasopisma, do których, do których się odzywałem wtedy. Także jeszcze przepraszam, że...
Pewne czasopisma pewnie niedługo przestaną istnieć, znając życie.
Tak, jeszcze przepraszam, że wejdę w słowo, ale yy, ten temat Angory miał ciąg dalszy.
<laughs>
To znaczy ja jakieś dwa lata temu napisałem z powrotem do Angory.
I okazało się właśnie, że słuchajcie, pisałem do was dziesięć lat wcześniej, tam, czy tam dwanaście lat wcześniej, e, dostałem odmowę, ale się rozwinąłem, może teraz byście byli zainteresowani. No i słuchaj, dobra, e, tylko to jest taki warunek, że to jest, jest e, jakby giełda rysunków, znaczy jest dany, dany, dany tydzień, my wrzucamy na giełdę rysunków, tam oczywiście startują takie tuzy jak Mleczko, czy, Raczkos, czy, czy Raczkowski, czy, czy Sawka i my z nich wybieramy. No i niestety nie udało się, znaczy już dostałem pozwolenie, żeby wrzucić na giełdę rysunków, ale jeszcze nikt nie, wy, nie wybrali, także liczę, za dziesięć lat się znowu odezwę, może się uda, tak.
Mhm. Następnym razem <laughs> już będziesz w Angorze, ale póki co jesteś w innych miejscach. E, Widziałem twoją kampanię społeczną dla województwa zachodniopomorskiego. To były miejscowości nadmorskie, z tego co widziałem.
Mhm. Dla WOPR-u.
Tak, to, to, to dla WOPR-u, e, związana oczywiście z problemem alkoholowym na plaży.
Mhm.
E, widziałem też e, twoje, twoje grafiki są również ekskluzywnie tworzone dla portalu w Szczecinie kropka p l.
Tak jest.
E, także chyba, że tak powiem, już tym oknem wszedłeś w niektóre miejsca.
Tak, zdecydowanie. Znaczy już mam poczucie, że nie jestem anonimowy, to zdecydowanie. Też jest mi bardzo miło, bo to jest fajna, fajna forma, fajna forma marketingu, to znaczy można w sposób dowcipny i memowy, który jest dzisiaj bardzo popularny w social mediach, przekazać dosyć istotne treści. Tak jak ja tworzę rysunki dla siebie, które pojawiają się i ktoś je polubi albo nie polubi, to jest fajne dla mnie, ale to nie jest sto procent tego, co można uzyskać. A jak właśnie tworzę na przykład w przypadku kampanii dla WOPR-u, albo też miałem niedawno kampanię dla pogotowia ratunkowego, również satyrycznego, gdzie okazywałem problemy, z jakimi zmagają się ratownicy pogotowia medycznego, ratunkowego. I to jest, i to, to poza tym, poza komercyjnym wymiarem te, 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 tego projektu, mam dużą satysfakcję właśnie s, s, społeczną, to znaczy
Z tego waloru edukacyjnego, tak?
tak, że to coś ponad, ponad śmiechem, żartem, to przynosi, to przynosi jakiś, jakiś wymierny korzyść, korzyść społeczną jakąś przynosi, tak.
Mhm, mhm. E, widziałem też twoje grafiki e, niesatyryczne tutaj już, chociaż poniekąd jedna jest też satyryczna, e, związane z wojną na Ukrainie, czyli też jest tak, że reagujesz szybko na tematy.
Mhm. Tak, tutaj no, chcąc nie chcąc, jak cały świat zostałem mocno poruszony emocjonalnie, to znaczy musiałem się do tego odnieść i a, no i to jest też taka forma, te rysunki satyryczne to jest taka, też taka forma upustu emocjonalnego, to znaczy ja mogłem wyrzucić to, co we mnie się działo, e, plus jak myślę, że jak ludzie to u siebie udostępniali, to też mogli się z tym utożsamić, prawda?
Mhm. Jest tam, jest tam historia tego traktorzysty, który ukradł czołg. E...
Tak, aczkolwiek ten rys, bo to, jest, to, to nie jest satyryczny, to jest obraz malarski, tutaj nieco bardziej mi przyświecała, mm, to nie do końca miało być założenia dowcipne, to znaczy ten obraz miał być taki może bardziej romantyczny, może brzydko to zabrzmi, ale fakt takiego starcia Dawida z Goliatem, że tu, tu wjeżdża wielka armia, a tam przy, pojawiają się traktory.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że te traktory to jest w formie dowcipnej, to nikt nie, nikt nie uważa, że traktory walczą z czołgami. Niemniej jest w tym całym syfie, za przeproszeniem, nutka takiego romantyzmu.
Jest, jest. To wygląda rzeczywiście prawie jakby z Bałkanów wyjęte, że ten traktorzysta <laughs> Gypsy King e, kradnie czołg, ale jest też ruski troll.
To dokładnie.
który się pojawił na drugiej grafice.
Tak, ruski troll to też jest moja taka, taka bardziej negatywna, w sensie chci-, chciałem po prostu emo-, negatywne emocje prze-, prze-, przekuć i tak sobie wyobrażałem, tak gdzieś w przekazach medialnych pokazuje się, że Ukraińcy nazywają, e, atakujących Rosjan orkami z, z Władcy Pierścienia. No i to idealnie mi się wgrywa, że ta horda orków wpada, niszczy wszystko, co piękne. No i mus-, musiałem to zwizualizować tak, tak, to tak jak zostało to stworzone, tak to widziałem w głowie.
Mhm, mhm. Szczecin leży nad morzem to nie jest twoja pierwsza książka.
Zgadza się.
Pierwszy był mało szczegółowy przewodnik po Szczecinie. Powiedz proszę jeszcze dwa słowa, zanim zejdziemy, zanim pożegnamy się z słuchaczami na dziewięćdziesiąt siedem i pięć F M, jak doszło do tego mało szczegółowego przewodnika po Szczecinie, bo w ogóle masz osobny fanpage, który się tak nazywa, prawda?
Mhm.
Nie tylko Tomasz Panek, to jest osobna marka, ale jest też mało szczegółowy przewodnik po Szczecinie, który żyje sobie swoim życiem także.
Tak, tak. Znaczy, tak, to rozdział jest taki, że Tomasz Panek to jest kwestia artystyczne, malarskie, a Małoszczegółowy Przewodnik po Szczecinie to jest wyłącznie satyra.
Mhm.
E, powstały dwie części Małoszczegółowego Przewodnika po Szczecinie, część pierwsza i część druga lepsza. To, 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 to tak dru-, druga książka tak się nazywała.
To też y, tak naprawdę z, y, twój sukces ta druga część, bo pierwsza, y, pierwsza część, z tego co wiem, miała mniejszy nakład.
Tak, pierwsza część to był nakład dokładnie stu dwóch sztuk, y, z czego część musieliśmy wysłać do bibliotek w całym kraju, a i zos-, aktualnie została mi jedna książka, także y, wszyscy, którzy mają, liczę na to, że ją trzymają pod kocem. Y, a co do...
To będą białe kruki.
To, to już są białe kruki. Już, już dostaję zapytania, dużo zapytań o, o pierwszą część książki, czy jest możliwość do, do dostania. Podjąłem decyzję, że nie dodrukowujemy, że to jest właśnie fajne. To jest takie mój ukłon w stronę.
To ci pozwoli za te pięćdziesiąt lat już tylko praktycznie na, jak będziesz <laughs> na porczu w swoim, w swojej wielkim, w swoim wielkim domu siedział, będziesz tylko patrzył na jak się przebijają na licytacjach.
Dokładnie. No, póki co widziałem drugą część Małoszczegółowego Przewodnika po Szczecinie i on regularnie w sklepach kosztuje pięćdziesiąt złotych.
<laughs>
Ktoś go na Allegro wystawił za czterdzieści trzy złote i poczułem się trochę potwarz.
<laughs> No tak, ale to jesteś ofiarą popularności swojej własnej. E, już teraz żegnamy się ze słuchaczami dziewięćdziesiąt siedem i pięć F M przy odbiornikach, ale zostajemy na Facebooku Super F M i w Szczecinie kropka p l. Bądźcie z nami. A ja oczywiście cały czas zapraszam was do tego, żeby zadawać pytania naszemu gościowi, bo jeszcze, myślę, jeszcze tyle czasu przed nami, co już za nami. Mówiliśmy o mało szczegółowym przewodniku po Szczecinie. Ja wyłowiłem taki cytat z wywiadu z dwa tysiące osiemnastego roku, z wywiadu z Krzyśkiem Lichtblauem, pan od książek na w Szczecinie kropka p l i również wydawca, tak, wydawnictwo Granda.
Mhm. Również wydawca książek.
Powiedziałeś, że wtedy, że nie tworzysz satyry politycznej, ale to już się chyba zmieniło.
Tak, to myślę, że to jest kwestia wieku. To znaczy ja w pewnym momencie dojrzałem i mm, to jest tak, że jak się nie interesujesz polityką, to się polityka zainteresuje tobą. Chcąc, nie chcąc, jak zarabiam, utrzymuję własne gospodarstwo domowe i widzę, jak działania na górze wpływają na moje działania na dole, no nie mogę pozostać obojętnym. To jest właśnie ten upust energii zazwyczaj negatywnej i, i dlatego złamałem tą konwencję i zacząłem się również parać polityką.
Mhm. <laughs> No właśnie, ale myślisz, że to już będzie tak regularnie, że, że to będzie wchodzić, że tak powiem, właśnie w taką twoją codzienną pracę, że była satyra, satyra, ale nagle polityczna i myślisz, że to już weszło ci w krew?
Myślę, że tak, bo to też jest... Ja chciałbym, aby Mało Szczegółowy Przewodnik po Szczecinie to był projekt ogólnopolski, to znaczy to jest taka moja ambicja. No i smutna prawda jest taka, że polityczne tematy często w Polsce są tak absurdalne, abstrakcyjne, że to, to jest kopalnia po prostu satyry. Ja nie muszę nawet za bardzo się zastanawiać, żeby coś śmiesznego z tego wyciągnąć.
Wystarczy włączyć publiczną telewizję na przykład.
Na przykład, dokładnie.
<laughs> I posłuchać niektórych ekspertów, prawda?
Także, także... Znaczy to jest problem, bo tego...
Tematy leżą na ulicy.
To, to publiczna telewizja to akurat jest satyra sama w sobie, to już trudno jeszcze bardziej dośmiesznić. <laughs>
E, mówisz o, y, o tym, że chciałbyś, żeby to był produkt ogólnopolski, produkt, projekt ogólnopolski.
Projekt. Mhm.
Nie bądźmy już tacy marketingowi z tym produktem, ale co wtedy, zmiana nazwy?
Jasne. Absolutnie nie. Ja wyobrażam sobie, że mało szczegółowy przewodnik po Szczecinie to będzie marka ogólnopolska i tak. Zresztą to już, to już się teraz przebija. To tak, taki świetny przykład, jak były wybory prezydenckie w Polsce jakiś czas temu i były słynne wystąpienia kandydatów na prezydenta bez, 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 bez kontrkandydata, gdzie, gdzie pan, pan prezydent Duda w jednym, pan aspirujący prezydent Trzaskowski w drugim miejscu i tam popełniłem rysunek, parafrazy już znanego rysunku satyrycznego, gdzie są dwie mównice, przy jednej stoi mężczyzna i mówi, sam jesteś psychiczny do drugiej pustej mównicy. No i to się rozlało na całą Polskę i, i fakt, że to się nazywał Mało Szczegółowy Przewodnik po Szczecinie, na nikim nie robi wrażenia negatywnego. Także jak najbardziej chciałbym, żeby ta marka była ogólnopolska, ale nawiązywała do Szczecina.
Mhm. Okej. E, Były też takie wystawy Szczecin Burning dwa tysiące siedemdziesiąt, Burning Garden i Szczecin dwa tysiące dwieście to nie tyle chyba wystawa, co nazwa projektu też właśnie twojego.
Burning Garden. Tak, tak.
To są obrazy, grafiki w stylu fantasy, bym powiedział, właśnie osadzające Szczecin w tej rzeczywistości postapokaliptycznej.
Mhm.
Czyli zupełnie na drugim biegunie w stosunku do, do twojej działalności satyrycznej i, i takiej, powiedzmy, komiksowej nieco. Skąd w ogóle zainteresowanie tą tematyką? Skąd pociąg do, do tej tematyki post-apo?
No to jest ten wyraz artystyczny mojej działalności. To jest właśnie takie, że to jest forma, na którą potrzebuję czasu, ale która sprawia mi ogromną satysfakcję. Dlaczego, dlaczego forma postapokaliptyczna? No to jest dosyć trywialne. Znaczy, podoba mi się wizualnie taka forma. Jestem wielkim fanem filmów takich dystopijnych, postapokaliptycznych, Blade Runner, Mad Max. To, to jeśli chodzi o klimat, to, to, to do mnie trafia.
Mhm.
I tak malowałem sobie do szuflady i w pewnym momencie stwierdziłem to już właśnie tak trochę marketingowo, że dobrze byłoby zrobić z czegoś serię, bo później łatwiej byłoby ją sprzedawać w formie właśnie jakichś wystaw, tu, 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 tudzież po prostu prezentacji tych, tych prac jako serii.
No i fakt, że mieszkałem w Szczecinie, to jedno, drugie fakt, że podoba mi się ta stylistyka postapokaliptyczna, połączyłem te dwie rzeczy i pojawił się Szczecin Burning Garden, tudzież Szczecin dwa tysiące dwieście.
Mhm.
Koncepcja zakładała przedstawienie Szczecina jako ruin, na które ruin w, w podobie takich, jak trafiamy na ruiny starożytnych Egipcjan, starożytnych Majów, gdzie, gdzie, gdzie miejsca użyteczności publicznej, takie jak na przykład centra handlowe, zmieniają się w formę jakichś takich miejsc, które lud, lud, ludzie, którzy się ostali, traktują w formie jakichś takich pomników, czegoś niesamowitego.
Mhm.
I, i tak, i to, było, to był właśnie taki efekt tego, że, że, że powstała Szczecin, Szczecin dwa tysiące dwieście. No Szczecin Burning Garden to była konkretna wystawa w Parzimie. No tutaj jest parafraza Szczecin Floating Garden.
Jasne, jasne. A powiedz, jaki był odbiór tych rzeczy, bo tak jak mówisz, mia- mówisz, miałeś wystawy.
Mhm.
E, czy to, czy to nie, nieopodal miejsca, gdzie rozmawiamy, czyli w Pazimie, czy e, miałeś też wystawę swoją w Gryficach, miałeś wystawę w Policach.
Zgadza się. W Przecławiu również.
E, no właśnie, sporo pewnie tam osób było, z tego co wiem, e, więc chyba też można to uznać za sukces.
Tak, w, w, w zasadzie tak. To znaczy były wystawy, gdzie było mnóstwo ludzi, były wystawy, gdzie ludzi nie było prawie w ogóle. I to, to znaczy, to nie traktowałem też w formie ambicjonalnej. To znaczy, to jest tak, że jedna z wystaw odbyła się tutaj właśnie na, w Parzimie, na samej górze, w restauracji piętro, nie pamiętam nazwy, dwudzieste drugie, tak.
Dwudzieste drugie. <laughs>
I tam ilość osób, to no, moje, moje wszelkie oczekiwania prze, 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 przeszła, bo myśmy szacowali, że około tysiąc trzysta osób się prze, przewinęło przez cały dzień. W Policach również było bardzo dużo osób, to też były w, idące w setki, w setki oso- ilości osób. Na przykład były wystawy, nie powiem gdzie, bo nie chcę, nie chcę antyreklamować danych miejsc, ale też były wystawy, gdzie przyszło kilka osób, zupełnie garstka, aczkolwiek tak samo miło mi było, że te osoby przyszły, bo jasne, zależy mi na tym, że jak gdzieś się publikuję, wystawiam, żeby było mnóstwo ludzi, no bo to o to chodzi, że najgorsze chyba dla artysty jest obojętność, to znaczy, że nikt się nie przejmuje, nikt się nie interesuje.
Mhm.
A tutaj nawet jeżeli przyjdzie jedna osoba, powie, że super, że specjalnie, przy, specjalnie może nie zmarnowałem, ale wykorzystałem swój czas, że mogłem robić coś innego, a jednak przyjechałem na twoją wystawę i mi się to bardzo podoba i chciałem uścisnąć rękę. I to jest dla mnie duża wartość, to jest coś, coś mega, mega satysfakcjonującego.
Z drugiej strony też pokazuje, że nie tylko w sieci masz powodzenie, bo tak naprawdę w czasie pandemii chyba można było czasami odnieść takie wrażenie, że większość życia się przeniosła do internetu, a tutaj proszę, fala ludzi tak naprawdę na wystawie obrazów, to myślę jest godne pozazdroszczenia.
To prawda. Pandemia była jednym z powodów, dla którego mm, usadziła nam promocję Szczecin leży nad morzem, bo w momencie, jak myśmy już odbierali książkę z drukarni, to był okres, że niewiele wcześniej Chińczyk zjadł nietoperza. I, i to, to był duży problem. A co, co do Co do faktu, że, się, że życie przeniosło się trochę na zdalnie, to jest właśnie dlatego wzmogłem działalność małoszczegółowego przewodnika po Szczecinie na Facebooku. To po prostu, żeby nawet w tych dziwnych, ciężkich czasach, że jak ktoś sobie wejdzie na Facebooka, zobaczy obrazek, to ma chociaż minutę zabawy i
Mhm. I to kontinuum zostało zachowane twojej działalności.
dokładnie tak. Aczkolwiek bardzo lubię fo- format oko w oko. Bardzo lubię, jak ludzie przychodzą na spotkania, czy to autorskie w ramach książki, czy to na wystawy, bo to jest też inny odbiór. To znaczy, jak czy to, czy ktoś mi komentarz na Facebooku, to jest taki po prostu trochę anonimowy. To jest bardzo, bardzo fajnie, ale to jest jednak forma anonimowa. Jak ktoś przychodzi, uściśnie rękę, o, czy ja mógłbym, czy poprosi o rysunek na, na, na książce, to jest dla mnie bardzo, bardzo przyjemne i bardzo to lubię.
Mhm. E, jeszcze o jednym aspekcie tak nie do końca rozmawialiśmy. Oczywiście wspomnieliśmy o, o kresce komiksowej, e, ale chciałbym wrócić do Rzeźnika z Niebuszewa. E, też są takie wydawnictwa Komiks Szczeciński i tam się pojawił właśnie twój Rzeźnik z Niebuszewa.
Mhm. Zgadza się.
Ja myślę, że tego akurat teraz nie pokażemy, bo nie mam tego pod ręką, ale myślę, że wielu naszych widzów i słuchaczy, jeśli sobie poszuka dobrze, a to jest łatwo znaleźć, będzie, będzie nieco zdziwiony, że tak bardzo możesz rozróżniać swoją kreskę, więc powiedz, jak to się robi?
Też miałem z tym problem.
Też w kontekście Rzeźnika.
To jest tak, że tak jak w przypadku postapokalipsy i, i projektu Szczecin dwa tysiące dwieście, podobała mi się pełna forma, pewna forma wyrazu, pewien klimat. Tak samo przy Rzeźniku z Niebuszewa dostałem ofertę zrobienia komiksu do komiksu szczecińskiego, właśnie przez, przez Krzysztofa Lichtblaua. Ja jestem również fanem Sin City, komiksu Sin City Roberta Millera i właśnie tego, tej stylistyki, tej kreski. I to jest tak, że się nie do końca dobrze czułem w tej kresce, ale marzyło mi się zrobienie czegoś w tym klimacie. To znaczy wydawało mi się, że jeżeli miałbym zrobić komiks, to właśnie taki. No i to była taka próba, może też nauki, może to jest taka właśnie nauka, spróbowa-, zmierzenie się z, z, z daną kreską właśnie poprzez stworzenie już czegoś, co będzie form-, miało formę namacalną.
Mhm.
I tak, Rzeźnik z Niebuszewa to jest właśnie taki y, próba z kolejnej odnogi zrobienia czegoś innego tego niż, niż dotychczasowe.
Mhm, mhm. E, powiedz, w jakiej formie te rysunki powstają, bo pewnie słuchacze też się zastanawiają, czy ty bierzesz kartkę i ołówek, czy, czy ty bierzesz na przykład tablet i rysik, jak, jak to się dzieje?
Mhm.
Jak to wszystko powstaje?
To znaczy, to różnie. Jeżeli chodzi o satyrę, znaczy różnie. W zasadzie i tak i nie. To znaczy, jeśli chodzi o satyrę, często jest tak, że gdzieś w ciągu dnia codziennego wpada mi do głowy pomysł, ja często albo zapisuję w telefonie koncepcję rysunku, ewentualnie szkicuję sobie na kartce papieru i później przenoszę to na tablet graficzny. To jest naj-, najwygodniejsza forma. Jeżeli chodzi o malarstwo, to jest w stu procentach malarstwo cyfrowe na komputerze, po prostu posiadam tablet, który imituje formę kartki i tam mogę sobie przebierać w pędzlach i tak dalej. Komiks szczeciński, Czarna kreska, pierwotnie powstał w formie rysowanej na kartce papieru, która później została przełożona na, na cyfrową formę z racji wymogów drukarskich i komfortu po prostu.
Mhm. Jasne, czyli różnie to bywa.
Różnie to bywa, aczkolwiek z naciskiem na komputer. To Najczystsza forma może tak.
Mhm. Okej. E, em, jakie są twoje najbliższe plany? Bo, e, tak jak powiedzieliśmy, tutaj prężnie się rozwijasz na wielu frontach.
Mhm.
E, czy właśnie planujesz jakieś spotkania, czy bardziej działalność online?
Na pewno w tym roku chcemy rozwinąć akcję marketingową Szczecin leży nad morzem, to znaczy książki, ze względu na to, że tak jak wspomniałem, kiedy to znaczy wszystkie plany promocyjne, jakie, spotkań autorskich, jakie mieliśmy wraz z wydawcą, wzięły w łeb.
Ta pandemia tutaj weszła w środek, tak?
No i stwierdziliśmy, że teraz już jak no pandemia fakt faktem trwa, ale już rzeczywistość nieco bardziej przywykła do, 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 do tej sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Już mieliśmy pierwsze spotkanie za sobą w tym roku w bibliotece publicznej na, na Matki Teresy z Kalkuty. Plan jest taki, żeby zrobić jeszcze trzy cztery spotkania autorskie dotyczące samej książki. Te spotkania autorskie są o tyle nietypowe, że tak jak zazwyczaj spotkanie autorskie to jest spotkanie z autorem i, i, i to jest w zasadzie skupia się na książce i autorze, tak my sobie wymyślimy z Krzysztofem, wydawcą, że jak najbardziej, że chcielibyśmy, aby jakaś wartość merytoryczna jeszcze za tym szła dodatkowa, także na przykład na tym zeszłym spotkaniu autorskim, które mieliśmy podczas na, na, w bibliotece, zaprosiliśmy Mateusza Jakubowskiego, podróżnika, który mm, również opowiedział o, o tym, jak jest Szczecin odbierany w miejscach, w których bywał, w Brazylii na przykład.
Pozdrawiamy Krzysztofa, tak. Mhm, mhm.
I tak samo planujemy, jeszcze nie mamy gościa na kolejne spotkanie, ale kolejne, kolejne spotkania, które będziemy w tym roku promocyjne organizować, autorskie, również odbędą się z tak zwanymi ciekawymi ludźmi poza autorem. Znaczy szukamy ludzi, którzy mają coś ciekawego do powiedzenia na temat podróży, na temat Szczecina, na temat morza.
Mhm. Czyli podchodzisz do tego interdyscyplinarnie, można powiedzieć.
Tak, chciałbym, żeby to, to nie było tak... Może też nie moją ambicją, to nie jest moją ambicją, ale chciałbym, żeby te spotkania one to nie były takie po prostu odfajkowanie, że dobra, mówiliśmy, że zrobimy trzy cztery spotkania, że musicie książkę pokazać, musimy to sprzedać. Nie. Ja to traktuję w takiej formie, że chciałbym dać coś komuś ekstra. To znaczy, jak już organizujemy spotkanie, okej, ja lubię rozmawiać, mogę rozmawiać, to nie ma problemu, tylko ja też nie uważam się na tyle ciekawą osobę, żeby móc rozmawiać cztery, pięć, sześć razy do roku, spotykać się fizycznie i jeszcze dodatkowo publikować satyrę, gdzie ja się też uzewnętrzniam, no żeby to było ciekawe dla gościa, który przyjdzie. Dlatego ja jestem jednym z, z pierwiastków, który będzie z tym, plus dodatkowy gość, plus wydawca, który też jest, który też jest no, aktywnym członkiem dyskusji, żeby po prostu z tego gości, którzy przyjdą, bo często ludzie, którzy przychodzą na jedno spotkanie, przychodzą drugie, trzecie, także często, bo to jest forma po prostu takiej, nie wiem, spędzenia wolnego czasu.
Mhm.
Żeby coś z tego więcej wynieśli, aniżeli sam fakt przybycia i posłuchania mnie.
Jasne. Jeszcze ostatnie mam do ciebie pytanie, chociaż moglibyśmy zapewne jeszcze długo rozmawiać, ale e, czas nas trochę goni. E, y, jak to się stało, że tak naprawdę tak mocno zakorzeniłeś się w Szczecinie? Tak jak powiedziałeś, z urodzenia jesteś z Gryfic, e, ale tworząc tak dużo o tym mieście, e, tak naprawdę na jeszcze, e, można powiedzieć, wczesnym etapie swojego życia, to y, trudno oprzeć się wrażeniu, że, że wsiąkłeś w ten Szczecin?
Mhm. Tak jest. Zgadza się. No ja to wiążę z tym, że w zasadzie najistotniejsze etapy mojego życia przypadły na Szczecin. To znaczy ja tu przyjechałem na studia, tutaj poznałem moją narzeczoną wkrótce żonę, tutaj poznałem, tu, tutaj narodził mi się syn, tutaj pierwsze poważne pieniądze, zrobiłem pierwszą pracę, dostałem, także takie powiedzmy kamienie milowe, życiowe tutaj mi przypa- przypadły mi na to miejsce i chcąc, nie chcąc jakoś tak, przez ten, nie wiem czy przez ten fakt, ale tak ogólnie, mm, no polubiłem to miejsce. Znaczy wyszedłem z założenia, że mm, fajnie tu, jest fajnie tu żyć, a żyjąc tutaj fajnie byłoby też dołożyć swoją cegiełkę do tego powiedzmy zakresu kulturalnego naszego miasta. Tym bardziej, że jak ja tu przyjeżdżałem, to często się spotykałem z taką opinią wśród już ludzi, osób stąd, że Szczecin jest średni, że ja wolę do Poznania, że ja wolę do Warszawy. No i tak też nawiązując do tego mojego ambicjonalnego podejścia, pomyślałem, że fajnie byłoby spróbować to odczarować. I, i dzisiaj myślę, że jakąś swoją cegiełkę też dokładam tego, że dzisiaj ludzie lubią być w Szczecinie.
I oby tak było dalej. Bardzo ci dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę.
Ja również.
Tomasz Panek, rysownik i grafik, autor książek Mało szczegółowy przewodnik po Szczecinie i Szczecin leży nad morzem, był moim gościem. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
I powodzenia ci życzę na dalszym etapie, na dalszych etapach twojej kariery. Dziękuję za waszą obecność na Facebooku Super F M i w Szczecinie kropka p l. Dziękuję za waszą obecność przy odbiornikach dziewięćdziesiąt siedem i pięć F M. Andrzej Kochański, kłaniam się i do usłyszenia już za tydzień w kulturalnym wydaniu programu osiemnasta trzy.